Siemano, idziesz na hot-doga? Nie, dobra, to ja sam idę. Cześć, na razie. Był film o zapkach, był film o hambiksach. Teraz czas wpierdzielić hot-doga. Dzień dobry, ja bym chciał hot-doga poprosić. Takiego bez parówki. No. Nie no, żartowałem, zwykłego z parówką. Kiedyś się takie brało. Dobra, ile płacę?
dwanaście pięćdziesiąt.
Dobra. Tutaj sobie zjem na przy stoliczku, tak, na miejscu.
Smacznego.
Zjadłem. Kto ogląda moje filmy z czai, zamknąłem trylogię. W tej budzie jadłem zapki, hambiksy i hot-dogi. Na koniec oczywiście przemówienie. Dziękuję bardzo, bardzo pyszne było. Będę polecał ludziom w całej Polsce. <laughs> Dzięki, do widzenia, miłego weekendu życzę.
Było na przyszłość. Weekendu, dzięki.
Hardkorowa buda na Leśnym w Bydgoszczy. Tak naprawdę to nie byłem głodny. Hot doga wpierdzieliłem na potrzeby filmu. Nara.